W święta ciesz się czasem z Disney Plus.
Trzymać się!
Od najnowszych przebojów.
Co to za świat?
It's a whodunit.
In a nutshell.
Do you like a good murder?
Yes, thank you.
Come with us. That's a Christmas present.
Po świąteczne hity. Każdy znajdzie coś dla siebie.
Co to jest?
Pierwsze święta z Disney Plus.
Wybierz pralkę Electrolux Perfect Care z unikalną szufladą Universal Dose. Optymalne rozpuszczenie się kapsułki umożliwia skuteczniejsze pranie nawet w niskich temperaturach i krótkich programach. Oszczędzasz energię, a twoje ubrania dłużej wyglądają jak nowe.
Minęła dziewiętnasta.
George? Jean?
Pamiętaj o recyklingu.
Niewiarygodne.
Mmm, niezapomniany smak.
Nespresso. What else?
Czym się właściwie zajmujesz?
Um, trudno to wytłumaczyć.
Wiesz, wciąż nie wiem, na czym polega twoja praca.
Właśnie na tym.
Technologia hybrydowa Renault E-Tech. Po co tłumaczyć, jak można sprawdzić? Renault Captur E-Tech Full Hybrid już od ośmiuset dwudziestu dziewięciu złotych miesięcznie. R R S O osiem i pół procent. Zapisz się na dwudziestoczterogodzinną jazdę testową.
Dziś w uwadze. Maciuś i jego nowe życie.
Naprawdę poczułam szczęście, radość, jak Maciuś otrzymał leczenie.
Ja go widziałem leżącego w łóżeczku bez życia.
Te mięśnie są zupełnie inne w dotyku.
Teraz umie małpkę zrobić, chycicie człowieka. Jest naprawdę superowo.
Zdrowia i wielu, wielu chwil bycia po prostu dzieckiem.
Uwaga dziś o dziewiętnastej czterdzieści pięć.
Pojawił się po raz drugi.
Grzeczną dziewczynką byłaś. Mikołaj przyszedł.
Znów zrobił uderzające wrażenie.
Szczęście możesz mieć za darmo, jeśli tylko znajdzie cię miłość.
Wyjdziesz za mnie?
Kontynuacja wielkiego hitu.
Frajerze!
Największe polskie gwiazdy.
Hamuj!
Nienawidzę tych świąt psia dupa.
Nie wiem, w gwiazdach jesteśmy sobie zapisani, czy co? E, jesteśmy zapisani!
Listy do M dwa. Dziś o dwudziestej dwadzieścia pięć w T V N.
Na piękne chwile z programem zaprasza sponsor, właściciel sklepu internetowego apart kropka p l.
Sponsorem programu jest producent karmy dla psów i kotów.